Cześć wszystkim, zapraszam was do oglądania mojego nowego filmiku. W dzisiejszym filmiku chcę wam pokazać, jak działamy w lesie. E, dzisiaj robimy z bukami. E, nie wiem dokładnie, kiedy będzie puszczony ten filmik, ale chcę już dzisiaj go nagrać i wam pokazać, w jakich warunkach robimy. Dzisiaj będę coś zrywał, a też coś ścinał. I chcę wam to pokazać, jak to wszystko wygląda. Ale jeśli się wam podoba, to możecie po prostu też oglądać inne moje filmiki na moim kanale. No to więc zaczynamy działać. Pogoda w miarę, tak nie ma, lekki chłodek i może być. A się takiej pogody to nie ma problemu. Dobra. Jeżek na miejscu. Się zatrzymałem, tu jest do, dość fest grapa. I to tu robimy przecinkę taką wyznaczoną i mamy to ściąć i, i oto będę zrywał dzisiaj. Już jedna sztuka tu jest, a tam takiego buka ścino dość konkretnego. I to poznaczone. Dobra, no to chciałem wam to dziś teraz pokazać, a będziemy zaraz dalej działać. Jademy. To ja tylko ubierę kask i piłę i, i zaraz też jadę z tą robotą. Muszę tam iść z liną, bo się buk nie chce przewrócić. Musimy go pociągnąć w tym kierunku, co my chcemy. Dobra. Blokową linę. Nie? Nie, skończyła się ty. Skończyła się. No to o, tu do jeszcze dwa łańcuchy, albo jeden. Dobra. Brakło liny, musimy nadkładać łańcuchem. Dobra. Ale tam pokażę, jak ten buk wygląda. Wezmę dwa łańcuchy, to powinno wystarczyć. Tu jest buk, no i musi iść w tamtą stronę. Dobra, idziemy. No musi iść.
Idzie, poszło. Odpiąć można! Podciągnę trochę linę, bo była zaciepano dali za, jak, za jakiś pień. Idę to teraz tam przepiąć i będę to tu smyczył, bo nie ma go jako tu wysmyczyć, nie ma tu drogi ani nic, no to trzeba go tu jakoś przeciągnąć i tam ku drodze kaj stoję, a pilosz go obrzazuje. To już pozapinane coś. Mam tu też tego gachora, taki gałęziok, że go też zapił i teraz tu będę zapinał i, i pojadziemy tam na dół. Dobra. Chcę wam to wszystko pokazywać tak w szczegółach, co jako robimy i, i tu wycinka i...
Już e, prawie go całego wymanipulował. Tego gachora z, z trzema odnogami. Trzema odnogami tu je i tylko on tu pójdzie i no takie drzewo też biorą mi. Chciałem to wam właśnie już teraz tu pokazać. I zaczyna lekko siępić też. Ale to nie ma źle. Z cukru rzech nie mam. A przyjechałem teraz drugi raz już na skład. Teraz już nie smyczę tam na dół, bo tam mam pełną, pełny skład. Teraz to będę smyczył tu w tę stronę. Już legary, że chcę tu przygotował. I przyszło, że to z okrętu będzie gorzej smyczenie, ale muszę dać radę, bo tam już nie ma miejsca. No to tu to będę teraz dobył.
Przysmyczone już je tu na skład, na tyle gary. I teraz to będę przebierał, bo coś idzie na tartaczkę, a coś zostaje i, i pójdzie na opół. Dobra. E, już uciśnione, a tam zasmyczone na mygłę. Ja dzisiaj kończę nagrywanie i jeśli się wam podobało, to możecie coś po sobie zostawić i, i też napisać komentarz, e, co sądzicie o tym, e, o tych moich filmikach i tu gdzie robię i co działam w ogóle też zwiedzą e, góry i jak chcecie, to zostawcie jakiś komentarz, mnie to za, będzie bardziej jeszcze motywować e, do nagrywania do was tych filmików i jeszcze lepiej. No to pozdrawiam wszystkich. Bojda Vlog.